Kamperowizja, Wojciech Majewski, witam. Rozpoczyna się sezon kamperowy, rozpoczyna się wszystko właściwie tu pod Warszawą na targach, gdzie można zobaczyć nowe kampery, właściwie cały osprzęt i widać potęgę rozwijającego się rynku. O tym wszystkim, a także o ciekawostkach w dzisiejszym wydaniu Kamperowizji. Zapraszam. Pamiętam, kiedy przed laty prezentowałem Rolls-Royce'a w programie motoryzacyjnym, mówiłem o zapachu, o czymś, co jest takie trudne do odgadnienia, do sprecyzowania, co łączy się z taką ekskluzywnością. Jak się wchodzi do Concorda, to też czuje się ten zapach nie tylko ogromnych pieniędzy, ale elegancji, smaku.
Dzień dobry, Marcin Szczurek, Centrum Kampingowe Eskamp. No ma pan rację, no siedzimy tutaj w samochodzie, który bardzo dużo kosztuje, do którego się wchodzi i czuć tutaj wewnątrz to, co pan powiedział, to bogactwo, tak jak w Rolls-Royce, tak samo w Concordzie jest ten klimat, są te skóry naturalne, jest to wyposażenie, które powoduje, że te samochody są jednak ekskluzywne. Hydrauliczne nogi do poziomowania, satelity, potężne zbiorniki po 450 litrów, telewizory w każdym, powiedzmy, przedniej, tylnej części, ubikacje, które posiadają własny zbiornik i tego jest naprawdę setki, setki pozycji, które trzeba omówić, nauczyć klienta, żeby w ogóle wiedział, że to ma w tym samochodzie i żeby mógł z tego korzystać.
Czasami, jeżeli ktoś marzy o jakiejś takiej motoryzacyjnej ekskluzywności, to może sobie wypożyczyć jakieś Ferrari, pojechać na tor, popróbować. Wy generalnie nie wypożyczacie takich samochodów, chociaż dla niektórych miłośników karawaningu jest to takie pewnie marzenie. Pojechać sobie na tydzień, trudno, zapłacę, ale poczuć smak tej wielkiej ekskluzywności.
Ma pan rację, że taki samochód można najpierw wypożyczyć, przed zakupem. Natomiast trzeba wiedzieć jedno, że taki pojazd też kupują ludzie, którzy mają już coś wspólnego z karawaningiem, którzy zaczynali wielokrotnie od przyczepki mniejszej, większej, kampera mniejszego, większego, aż na końcu dochodzą do tego typu pojazdów, pojazdów dużych, luksusowych. Natomiast zawsze jest taka możliwość, żeby w fabryce w Concordzie taki pojazd sobie wypożyczyć na parę dni, przejechać, zobaczyć, jak się człowiek w tym czuje, jak to prowadzi, czy daje sobie radę z wielkością, z wysokością i wtedy podjąć decyzję dopiero o zakupie takiego pojazdu. Nie? To jest samochód, który waży 7,5 tony, czyli po pierwsze już na dzień dobry musimy mieć prawo jazdy C kategorii. Mając prawo jazdy C, no to już gdzieś powiedzmy liznęliśmy troszeczkę naukę jazdy gabarytami, tak? No bo wiadomo, że tutaj biegi, kierownica zawsze jest ta sama, natomiast trzeba czuć gabaryt tego samochodu, żeby móc się nim poruszać. Natomiast nie jest to tak skomplikowane, jakby się mogło wydawać. Myślę, że każdy, kto przejedzie 100-200 km takim samochodem, poczuje gabaryt tego pojazdu i będzie mógł go normalnie na co dzień już użytkować.
Czy tak jak rozmawialiśmy niedawno, polski rynek to jest rynek albo samochodów 300-400 tańszych, albo tych powyżej miliona ekskluzywnych. Czy rzeczywiście tak jest?
No może nie aż tak bardzo, bo to, co pan powiedział, my również sprzedajemy samochody powiedzmy niższej klasy, które kosztują 300-400 tysięcy złotych i to jest powiedzmy taki rynek, który działa na co dzień i ludzie kupują i się kręci i tak dalej.
I się kręci.
Później mamy przeskok na samochody typu Carthago, czyli gdzieś tam powiedzmy do miliona złotych i to już jest taka klasa premium. Natomiast jeżeli mówimy o samochodach 2 miliony i więcej, to jak pan powiedział, to już jest dla niektórych klientów bardzo, bardzo ekskluzywny wydatek i tych klientów naprawdę jest kilka, powiedzmy rocznie w kraju, którzy mogą pozwolić sobie na zakup takiego pojazdu.
Temat zabezpieczenia samochodu, drzwi, takiego potężnego zabezpieczenia, to jest coś nowego, co kamperowiczów może zainteresować.
Tak, na rynek kamperowy weszliśmy jakieś 2 lata temu. Tak naprawdę zabezpieczyliśmy już przestrzeń ładunkową w autach dostawczych.
I te patenty wykorzystaliśmy właśnie w autach kampingowych. Zabezpieczamy wszystkie drzwi, drzwi kierowcy, drzwi pasażera, drzwi przesuwne, tylne skrzydełka lub klapę. Albo jeżeli mamy samochód typu półintegra, integra, to drzwi do przestrzeni mieszkalnej albo luki bagażowe.
Sprawą zajmuje się firma Camper4Mountain, którą mieliśmy już okazję odwiedzać. Piotrze, jak wygląda instalacja? Czy to jest skomplikowane i czy, powiedzmy sobie szczerze, jest to, jak to się mówi, drogi gips?
Witam serdecznie, Piotr Wiśniewski, Camper4Mountain. Instalacja jest skomplikowana, dlatego jest robiona przez naszą firmę. Mamy też partnerską umowę za granicę, na Niemcy. Robimy szkolenia, szukamy przedstawicieli, którzy chcą to montować. Generalnie czas montażu takiego auta na początku z 2 dni trwa. Produkt jest poszukiwany i ma naprawdę sporą rzeszę zwolenników. Jednak firma się nie wyrabiała tutaj lokalnie, nasza polska, z montażami, stąd nasza współpraca. To auto akurat zbudowaliśmy bardzo luksusowo, mamy tutaj skóry, prawdziwe skóry, gwiezdne niebo jak w Rolls Royce, no i stąd trzeba było zabezpieczyć to auto jak w Rolls Royce, no naprawdę cyk, proszę bardzo. Mamy dodatkowy pilot, który zamyka nam i otwiera zabezpieczenie berloka. Co się stanie, jeżeli się rozładuje akumulator, tak? Mamy tutaj, proszę bardzo, dodatkowe zabezpieczenie i to rozblokowujemy sobie wtedy ręcznie. Czyli akumulator nam nie straszny, rozblokowanie jest, dojście jest, no i auto wygląda, że jest zabezpieczone pancernie.
Tak sobie myślę, proszę Państwa, że jak się kocha kamperowe życie, to takie elementy, takie drobne, które są takie rozweselające, siedzi się wygodnie, to jest taka nowa oferta wasza?
Tak, to jest nasza nowa oferta, meble dmuchane, czyli sofa, na której właśnie siedzimy i fotel.
Czy to są takie proste w eksploatacji, trzeba mieć specjalną pompkę? No i powiedzmy sobie szczerze, czy one wytrzymają te Skakanie dzieciaków, no bo to też jest normalne przy takich gumowych czy nadmuchiwanych sprzętach.
Tak, jak najbardziej są odporne na takie ekstremalne warunki, czyli buty, na skoki dzieci, na piasek, na trawę, na kamyki. Jak najbardziej można je wykorzystywać w warunkach kempingowych, podstawić je przed kamperem, w ogrodzie, na tarasie, także mają bardzo szerokie zastosowanie.
No ale wasza firma to oczywiście nie tylko te piękne, wygodne meble dmuchane, ale także i chyba przede wszystkim lodówki.
Tak, jako Yolco zaczęliśmy od lodówek kompresorowych. Są to lodówki kompresorowe jednokomorowe, dwukomorowe, szeroki wybór litrażu od 8 do 100 litrów. Są to lodówki na kółkach, są to skrzynie jednokomorowe, dwukomorowe, także wybór jest ogromny.
No i właśnie lodówki to jedna z najważniejszych rzeczy podczas kamperowania, daje nam pewien komfort życia. No i teraz zobaczcie Państwo, ile różnych rodzajów. Na czym polega różnica? Czy tylko wielkość?
Generalnie wielkość, ale też rodzaj zabudowy i czy to są lodówki jednofunkcyjne, czy dwufunkcyjne. Czyli jeżeli mamy tylko przykładowo takie modele, w których mamy możliwość uzyskania temperatur w zakresie 0 do plus 10 stopni, to mamy taki model oparty na szufladzie. Szuflada jest samodomykiem, lodówka sama się zamyka, czy lodówka tego typu z taką też komorą
Takiego zamrażalnika, tak?
takiego zamrażalnika. Polega to na tym, że jeżeli w chłodziarce ustawiamy temperaturę w zakresie 4 i poniżej, to w tym momencie w tej komorze mamy temperaturę w okolicach zera. To jest tak zwana komora piwniczna. Możemy krótkotrwale przechowywać artykuły zamrożone, jeżeli nie konsumujemy ich akurat w danej chwili.
A jeżeli chcemy sobie zrobić lód do wody, żeby się schłodzić, mamy też takie z takim prawdziwym zamrażalnikiem?
Tak, w tym momencie mamy lodówki już dwufunkcyjne, gdzie mamy komorę zamrażalnika, w której uzyskujemy temperaturę minus 12, minus 20 stopni i komorę chłodziarki, w której mamy zakres temperatur od 0 do plus 8.
O!
Są to lodówki do zabudowy. Zabudowa może odbywać się na zasadzie wprowadzenia do niszy i przykręcenia od wewnątrz do zabudowy z jednej, z drugiej strony.
Bądź typowa zabudowa z wykorzystaniem ramki zewnętrznej, czyli wkładamy lodówkę i poprzez ramkę zewnętrzną montujemy ją w zabudowie.
I na koniec kilka zdań o tych takich zewnętrznych, przenośnych lodówkach.
Również rozwiązania kompresorowe zasilane 12-24 V, 230. Mamy modele podstawowe, które mają już wspomniany rodzaj zasilania. Mają też możliwość zasilania z baterii zewnętrznej, z tak zwanych powerbanków. Mamy dwa takie powerbanki w swojej ofercie. One zaprezentowane są akurat tutaj.
I jak długo wtedy możemy korzystać z lodówki?
Jest to uzależnione od wielkości lodówki, od temperatury zewnętrznej, od ilości artykułów spożywczych wewnątrz lodówki. Niemniej są klienci, którzy używają już tych powerbanków przy takich pojemnościach 30-40 litrów i taki powerbank wystarcza nawet do 12 godzin.
Wasza firma to pewnie lodówki może przede wszystkim, ale patrzę, że za nami jest taka zielona jakby kapa, pokrywa.
Tak, to jest osłona przeciwgradowa. Jak wiemy, w tamtym roku było dużo takich sytuacji, że na różnych kempingach za granicą auta, kampery zostały uszkodzone, więc tutaj wprowadzamy do oferty taką osłonę przeciwgradową. To jest nasz prototyp, ale pracujemy właśnie, aby wprowadzić jak najszybciej coś takiego do oferty.
Ci, którzy się jeszcze nie zdecydowali, mają szansę, bo festiwal karawaningowy, impreza, którą prezentowaliśmy w tym roku już za parę dni. Co to będzie?
Tak, największy festiwal karawaningowy w Polsce, 19-21 kwietnia w Zatorze przy Energylandii. Startujemy. Na obecną chwilę mamy już ponad 150 załóg wpisanych, cały czas się wpisują. Jeszcze zostało dość sporo czasu do startu. Obok mnie Piotr Wiśniewski, współorganizator tego całego przedsięwzięcia.
Piotrze, no jakie są największe atrakcje, żeby zachęcić tych, którzy się jeszcze wahają?
No atrakcje, atrakcje, kochany, tam jest tyle w ogóle fajnych rzeczy. Koncert Big Cyc, Komodo, premiera Młodego Śmiechowskiego sponsorowanego przez Orlen. Zresztą ja, no szkoda, że nie będzie miałeś uczestniczyć w tym całym wydarzeniu. Sama Energylandia w ogóle daje nam taką otoczkę, atmosferę fajnej, rodzinnej imprezy, plus zapisani wystawcy, producenci i z lotowiczów mamy 150, nie wiem, 200 załóg, nie panujemy nad tym w tej chwili.
Cały czas już się dopisują, coraz szybciej.
I pogoda, co najważniejsze, ma być piękna.
Zagwarantowana, proszę Państwa, Energylandia. Popatrzmy na datę 19-21 kwietnia. Na pewno warto się wybrać, a jeszcze cały czas zapisy trwają.